Oj, bardzo fajna chwila, ale była to taka trochę presja i trudniejsze, że nie ma Justyny. Bo jak była Justyna, wiedzieliśmy, jaki wynik biega i wiedzieliśmy, że ona w zasadzie jest najlepsza i ciężko będzie z nią rywalizować. A tutaj przyjechałyśmy i nagle 5-6 lasek jest równych. I to jest utrudnienie, bo każda chce wyrwać złoto. I to było właśnie wbrew pozorom trudniejsze niż jakby była z nami Justyna. Ale udało mi się to złoto <laughs> wywalczyć, ale bardziej cieszę się z wyniku niż ze złota, bo miałam taką pogoń za tym 51 i w końcu dogoniłam ten wynik. Na pewno złożył się na to cały dystans, ale to, że mogę wygrać, poczułam gdzieś na 50 metrach do mety, bo kątem oka widziałam Gosię Hołub i trochę sobie pomyślałam, a no dobra, będę druga, Gosia jest mocna, nic się nie stanie, ale tak potem gdzieś z tyłu na szczęście jeszcze był ten drugi głos, że jak to druga? Ja tu walczę, kurczę, o złoto, że mam szansę wygrać to złoto. I to była taka zapadka, która bardziej psychicznie niż fizycznie to wygrałam. Bardziej sama w głowie ten bieg wygrałam, niż to, że miałam jeszcze siłę. No jak widać, ta dyspozycja właśnie przychodzi, bo zrobiłam tutaj rekord życiowy, więc przypuszczam, że jeszcze te 2 tygodnie będzie wyższa ta forma, jak nie taka sama lub wyższa, zobaczymy. Więc no, liczę na dobre starty indywidualne również. Tam jest fajna bieżnia, fajny stadion. Świetni kibice są w Londynie, więc na pewno też uskrzydli. No i zobaczymy, będę walczyła o jak najwyższe miejsce i w sztafecie indywidualnie jak najlepszy czas. Wierzymy, że Justyna da radę przygotować się do tych mistrzostw. Wiemy, że jest na dobrej drodze, bo z dnia na dzień coraz lepiej wygląda, coraz mniej ją boli ta noga i ona w to wierzy i my wierzymy, że ona do nas dołączy.